Hej miśki! Poprosiłam Was dzisiaj na Instagramie o zadawanie mi pytań, ponieważ lubię się katować. Więc odpowiem na nie teraz. Ostatnio często Wam daję możliwość pytania mnie o rzeczy na Instagramie, no ale no właśnie, dlaczego na Instagramie jest Was tyle mniej niż na YouTubie? Proszę wejść na Instagrama, proszę natychmiast wejść na Instagrama. Pierwsze pytanie, co sądzisz o disach narcyza? Zaczynamy z wysokiego C. No więc ja wiem o tym, że wy tylko czekaliście, żebym ja coś o tym powiedziała. No więc no ta sytuacja cała pomiędzy narcyzem a Psycho Couple, no to jest... No jakby 100 tysięcy jest dla mnie memem totalnym. Piosenki Narcyza teraz już są dwie, więc no powiem szczerze, że ta pierwsza chyba siedziała bardziej, chociaż w drugiej on poruszył parę <laughs> istotnych kwestii. Ja nie jestem fanką Narcyza, jakby zacznijmy od tego, bo no filmiki takie jak to, czy to, no to nie jest jakby mój typ kontentu, to nie jest coś, co ja bym sobie oglądała dla przyjemności. No ale jak najbardziej uważam, że miał prawo zrobić parodię ich osób, to, że oni zrobili z tego hurdur. Znaczy tak, jakby trzeba rozpatrzyć też, na czym polegają ich działania, bo gdyby oni faktycznie chcieli, żeby sprawa ucichła, żeby nikt się nie dowiedział o tych rzeczach, które Narcyz mówił na ich temat, to oni by po prostu zamilkli. Ale jako że rozdmuchiwali to, no to, no wiecie, o co chodzi. Chcieli tych wyświetleń, chcieli więcej, żeby się działo wokół nich, chcieli być na językach, dlatego też mówią te wszystkie różne rzeczy cały czas na Instagramie czy na YouTubie. Są jak to dziecko, które cały czas przesuwa. Nie pisz do mnie teraz. Przesuwa cały czas szklankę po stole, aż spadnie. No taki jest ich cel, żeby wywołać wokół siebie jak najwięcej kontrowersji, żeby jak najwięcej osób oglądało ich nawet po to, żeby się żenować, ale żeby ich jednak oglądać. Także jakby myślę, że dalsze gadanie o tym, co się dzieje, jest ze szkodą dla godności publicznej. Gdybyś mogła jeszcze raz nazwać koronawirusa, to jak? TikTok. I potem mielibyśmy takie, wiecie, w wiadomościach: TikTok zabił już 50 osób. Urządzasz koncerty będąc sama w domu razem z na przykład szczotką XD?
Sąsiedzi mnie nienawidzą. Co się odwala z tobą? No nie wiem, co się ze mną odwala, co się ze mną złego dzieje. Myślałam, że jestem cały czas taka sama, upośledzona, jak byłam zawsze.
Nadal jesteś z Dawidem?
Czy nagrasz coś kiedyś ze swoim partnerem?
Jesteś dalej z Dawidem? Jesteś jeszcze z Dawidem?
Kiedy kolejny odcinek?
Jesteś jeszcze z Dawidem? No dobra, i pojawiło się dosyć sporo pytań o mój związek. Bo jakby kiedy ktoś śledził od dawna to, co się dzieje ze mną na tym kanale czy na Instagramie, no to te osoby wiedziały o tym, że no, byłam 3 lata w związku. Gdzieś to no, trochę tego mojego prywatnego świata wnika do tego świata internetowego. Nie staram się też jakoś mocno ukrywać ze swoimi rzeczami. Nie chciałabym też sprzedawać swojej prywatności na tacy. Próbuję gdzieś wyważyć ten złoty środek. No i w związku z tym wiele osób wiedziało o tym, że byłam w związku. Dlatego też bardzo dużo pytań zaczęło się pojawiać w ostatnim czasie. Co się dzieje? Dlaczego nie ma żadnych wspólnych Instastory? No, więc jakby odpowiedź brzmi, że nie jesteśmy już razem. Rozstaliśmy się bardzo pokojowo, wszystko jest okej. Ja, jeśli Dawid to oglądasz, to ja Ci bardzo dziękuję za te 3 lata. No a jeżeli chodzi o szczegóły tego rozstania, to myślę, że to już jest w strefie takiej mojej głębszej prywatności. Nie chciałabym tego roztrząsać na kanale, także proszę Was, żebyście już też tego tematu nie poruszali. Powiedziałam Wam, jak to wygląda, więc myślę, że temat jest zakończony.
Ulubiony sos do hot doga z Żabki.
Brak znaku zapytania. Arabski pikantny i serowy chili. Lubię ostre rzeczy.
Czy będą jakieś filmy z innymi youtuberkami, youtuberami?
Watch this.
Jak poznałaś się z Dramcią i psycholożką?
Z tego, co pamiętam, to ja i Jula poznałyśmy się na Instagramie i połączyła nas miłość do kebabów. Zaczęliśmy sobie chyba wymieniać, jakie kebaby są naszymi ulubionymi i okazało się, że mamy bardzo podobne preferencje i to były takie, wiecie, prawdziwe podwaliny przyjaźni.
Hejka kochani, pytacie mnie, jak poznałam prostrację. Chciałabym wam powiedzieć, że ja jej nie poznałam. Poznała ją moja siostra bliźniaczka. Także jeśli widzicie jakieś filmy moje z prostracją, to nie jestem ja. To nie jestem ja, to jest ta moja siostra bliźniaczka. Naprawdę, ja bym was nigdy nie okłamała. Nigdy, nigdy.
W którą stronę masz papier toaletowy? Do ściany czy od ściany?
W jedyny prawidłowy sposób zaraz Wam pokażę.
Więc moi drodzy, jest tylko jedna poprawna forma papieru toaletowego i to jest ta forma. Jeżeli zakładacie papier w drugą stronę, to znaczy, że powinniście już dawno być w więzieniu.
Gdzie ty była, że ty taka opalona na twarzy?
To jest opalona twarz twoim zdaniem? Bo mi się wydaje, że ja się kluczuję z koszulką.
Czy Yoshihitomayo to twój brat? Odpowiedz, a nie zażartuj i nas bez odpowiedzi zostaw.
Widzisz, Julka, masz nie żartować, ale możesz ich zostawić bez odpowiedzi. Nie, słuchajcie, w rzeczywistości jestem jej starym.
Kogo najbardziej lubisz z serialu BoJack? Kocham serial BoJack i jest mi smutno tak bardzo na serduszku, że BoJack się już skończył i że nie będzie więcej BoJacka w moim życiu, bo ja się strasznie przyzwyczaiłam do tego, że BoJack jest w moim życiu. No, ale moją ulubioną postacią z tego serialu jest Diane Nguyen, totalnie. I zawsze jak robię sobie jakieś quizy na to, jaką postacią z BoJacka byłabym, to zawsze wychodzę na Diane.
Jesteś moją idolką. Jak dorosnę, zostanę drugą prostracją.
Don't ever do this! Nie bierzcie przykładu z takich ludzi, bierzcie przykład z takich ludzi, z takich ludzi, albo z takich ludzi, ale nie z takich ludzi. Czy wy ze mną kiedykolwiek rozmawialiście? Nie, nie wiecie, jaka ja jestem, naprawdę. Gówno wiecie. Nie zostawajcie mną. A jeśli chcecie już nawet zostać <coughs> youtuberami, to zostańcie nimi na swoich własnych zasadach, a nie próbując na siłę upodobnić się do kogoś innego. A to zabrzmiało tak. Ja jestem najmądrzejszą youtuberką na świecie. Lubisz BTS?
Co w końcu sądzisz o BTS? Bo już się pogubiłam.
I uprzedzając wszystkie następne pytania, Jin i V nie mogę się zdecydować. Jesteś z profciem?
Tak, Julcia, kochanie, tak. Odbiorę cię jutro, skarbie. Tak, wiem, że jutro przyjeżdżają też twoi rodzice. Spokojnie, nic się nie martw, zrobię im najlepszą pizzę, jaką jedli w życiu, misiaczku. Tak, też cię kocham. Sorry, muszę kończyć.
O fuck, wydało się.
Będziesz jeszcze czytać książki i robić ilustracje? No właśnie, to też jest taki temat, który w sumie często pytacie o to, bo to umarło trochę. A umarło dlatego, że jakby ja to robiłam wówczas, kiedy miałam do wypełnienia takie zadania na uczelni. Ja teraz już w ogóle tego przedmiotu nie mam. Co za tym idzie, nie kontynuuję już tego zadania. I no jakoś tak poczułam, że nie chce mi się już tego robić w takiej formie, no bo wiecie, jakby ja chcę dalej opowiadać o literaturze i będę to robić, tylko chyba znajdę sobie jakąś inną formę. No jednak czułam, że ten mój skill, ja to chyba umiem zrobić lepiej i po prostu dajcie mi się zastanowić, jak mam pewien pomysł, w jaki sposób mówić o literaturze, żeby to było ciekawe, żeby to nie było tylko takie siedzenie i gapienie się w kamerę i opowiadanie, tylko żeby coś tam było do przykucia wzroku, ale rysowanie chyba jednak już sobie odpuszczę. Prostracjo, ty moja kochana, wyjdziesz za mnie?
No wiesz, teraz jestem wolna.
결혼해 주세요. 네, 말도 안 되는 소리 하지 마세요.
Czy przeszkadzają ci faceci ubierający się na różowo? Chyba nie. Siema, kiedy dasz mi tego obiecanego buziaka XD? I pozdrawiam twoją narzeczoną. <laughs> Umiesz zwinąć język w rurkę? Zaliczone czy nie?
Zrobisz kiedyś tour po ASP?
To byłoby chore. Wiecie o tym, że w tej szkole uczą się też osoby inne poza mną? To nie jest jakaś kwarantanna izolatka, w której ja tylko chodzę w pustej przestrzeni i nikogo tam nie ma. Tam są też inni ludzie. Spoiler, tam są też ludzie, którzy pracują. Także myślę, że to byłoby bardzo nie okej robienie czegoś takiego. Brzydko, nu, nu, nu. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się za tydzień, jeśli dożyję. A tymczasem oglądajcie sobie inne rzeczy. Możecie oglądać inne moje filmy, jak Wam się chce. Tu Wam wrzucę jakieś randomowe gówno i pa. I tutaj czas na takie troszeczkę ala dramcia zakończenie, bo wrzucam Wam najlepsze wasze fanarty, a to tylko dlatego, że przez zupełny przypadek stworzyliśmy super akcję na Instagramie, bo jakiś czas temu wrzuciłam takie Instastory i ludzie zaczęli faktycznie to rysować. Powstało teraz całkiem sporo rysunków i razem stworzyliśmy hashtag, który się nazywa Stay Home and Draw Prostracja, więc jeżeli rysujecie takie rzeczy jak to, czyli moją mordę skrzywioną, to oznaczajcie to tym hashtagiem, będę do Was wchodzić, będę Wam dawać lajeczki i tak. Na pewno jest to dużo lepszy pomysł teraz niż wychodzenie z domu, więc no. A my się widzimy już całkiem niedługo. Pa!